Witam Państwa serdecznie na podsumowaniu dziesiątej już debaty Tezeusza i Więzi zatytułowanej Tolerancja wobec osób niepełnosprawnych. W debacie wzięli udział znani eksperci i jakby działacze na polu jakby poprawy warunków dla osób niepełnosprawnych, tacy jak Piotr Pawłowski, szef Stowarzyszenia Integracja, poruszający się na wózku, dalej pani Anna Brzezińska i profesor Anna Firkowska-Mankiewicz. Dostaliśmy bardzo interesujący, taki panoramiczny i dramatyczny obraz jakby polskiej tolerancji i nietolerancji, dyskryminacji wobec osób niepełnosprawnych. Bardzo interesujący głos pana Piotra Pawłowskiego z takim elementem jego świadectwa, jak to w wieku lat 16, skacząc na główkę do wody, po prostu uległ wypadkowi, został sparaliżowany. Jak przez 12 lat jakby dochodził do siebie jakby z rozpaczy, z beznadziejności i ostatecznie jakby odnalazł siebie dzięki pierw dawaniu świadectwa o swojej niepełnosprawności innym, sprawnym uczniom, studentom, a następnie sam zaczął poprzez właśnie bardzo prężne stowarzyszenie Integracja wspierać innych niepełnosprawnych z całego kraju, inicjując wspaniałe akcje integracyjne, medialne, pomocowe wobec tych osób, czynnie uczestnicząc w tworzeniu różnych nowych ustaw, lepszego prawa i tak dalej. I na co zwraca uwagę Piotr Pawłowski, że jakby w zakresie ustawodawstwa i światowego, i w innych krajach, i w Europie nie jest źle. Jakby w Polsce ta sytuacja w ciągu ostatnich 20 lat, zwłaszcza Polski niepodległej, uległa znaczącej poprawie, czyli osoby niepełnosprawne różnego rodzaju są w Polsce bardziej widoczne, bardziej się o nich myśli, pamięta w różnych rozstrzygnięciach prawnych, architektonicznych, na rynku pracy, w edukacji. I taka kluczowa, taka teza pozytywna pana Pawłowskiego jest taka, aby traktować niepełnosprawność jako coś normalnego. Aby owszem wspierać prawnie, pracowniczo, finansowo, Edukacyjnie, ale nie dawać niepełnosprawnym przywilejów. Nie traktować ich ani nadopiekuńczo, ani jak osoby takiej kategorii, które jedynie potrzebują naszego wsparcia i nic jakby same podmiotowo nie będą w stanie zrobić, ale traktować je w sposób jak najbardziej naturalny, że owszem, mają jakieś swoje czy słabości, czy deficyty i tak dalej, ale nie jest to coś, co określa te osoby jakby w pełni, że wpierw są istotami ludzkimi i to jest najważniejsze. Pawłowski mówi, że na takim gruncie mentalnym, instytucjonalnym, wykonawczym jakby Polska wciąż jakby i Polacy mamy kłopot z takim normalnym traktowaniem osób niepełnosprawnych, albo się dziwimy, na przykład Pawłowskiemu jakiś specjalista od rentgena kazał wstać na parę sekund z wózka inwalidzkiego. No i takich przykładów tam Pawłowski podaje więcej. One są tyle śmieszne, co są po prostu dramatyczne i świadczą o naszej często czy dyskryminacji, czy obojętności, czy takiej ignorancji, która prowadzi do dyskryminacji. No i tutaj zdaniem Pawłowskiego najwięcej do zrobienia ma jakby przemiana prawa, którą uważa, że jest bardzo istotna, ale za którą idzie również przemiana mentalna, stąd jakieś kampanie społeczne, medialne nad zmianą świadomości, nad budzeniem naszej wrażliwości i tak dalej. Bardzo interesująca wypowiedź była pani profesor Anny Firkowskiej-Mankiewicz, która zasadniczo mówiła czy pisała o osobach niepełnosprawnych intelektualnie, które obok osób niepełnosprawnych psychicznie są najbardziej jakby taką dyskryminowaną grupą niepełnosprawnych w Polsce pod każdym względem, i edukacyjnie, i na rynku pracy, i w takim postrzeganiu jakby społecznym, że jakby społeczeństwo się boi jakoś osób niepełnosprawnych, jakoś intelektualnie zwłaszcza, nie wie, jak wobec nich się zachować. Dużo łatwiej nam jest z osobami niewidomymi, czy na wózkach jakby żyć, mieszkać, pracować, uczyć. I mówi, że wiele dobrego się dzieje, że te osoby, tendencja światowa jest taka, aby osoby niepełnosprawne umysłowo włączać do systemów takiego nauczania integracyjnego maksymalnie możliwie, żeby rezygnować ze szkół specjalnych, żeby w sensie lokalizacyjnym czy mieszkaniowym rezygnować z jakichś takich dużych obiektów, dużych skupisk osób niepełnosprawnych, tylko proponować im jakby takie mieszkania czy ośrodki kilkuosobowe, w dużym stopniu coraz bardziej samodzielne, włączone w normalne mieszkania, czy bloki, czy domy, gdzie funkcjonują również osoby w pełni sprawne. Wskazuje ona również na duży potencjał jakby rozwojowy, czy taki edukacyjny osób niepełnosprawnych umysłowo, że w społeczeństwach pokutuje przekonanie, że są to osoby, które nic już nie mogą nauczyć albo bardzo niewiele. Natomiast zdaniem pani Firkowskiej-Mankiewicz, no są to osoby, które mają wciąż duży potencjał, z którym jakby się mogą uczyć i zarówno intelektualnie, a zwłaszcza emocjonalnie. Niedostatki intelektualne te osoby niepełnosprawne rekompensują taką szczególną intuicją emocjonalną, swoimi emocjami, swoimi społecznymi talentami. Są bardzo takie czy spontaniczne, czy lojalne, czy wierne. To, co najbardziej mnie jakby przeraziło w tej wypowiedzi profesor Firkowskiej-Mankiewicz, to było jakby opis przez nią takiego syndromu. Po polsku to brzmi jakby społeczeństwa pragnącego śmierci. Jest taki nurt postaw w społeczeństwach Zachodu, również polskiego, aby życzyć niepełnosprawnym śmierci, życzyć, aby się nie narodziły. I tutaj pewne takie techniki badań prenatalnych, takie, które jakby celem jest niby zobaczenie, czy dziecko jest zdrowe, nie? Ale też takim aspektem bardzo istotnym, o którym się często nie mówi, nie pisze w tych badaniach prenatalnych, jest jakby ustalenie, czy dziecko jest normalne, czy jest zdrowe. A jeżeli jest jakoś niepełnosprawne, upośledzone, no to jest jakby sugestia bardzo często, aby dokonać aborcji, aby usunąć to dziecko. Później to życzenie śmierci jest takie, żeby się nie narodziła, albo żeby skrócić mu mękę takim niepełnosprawnym, czyli eutanazję jakby stosować wobec osób niepełnosprawnych, czy umysłowo, czy w ogóle. No, to jest taki bardzo dramatyczny rys naszego społeczeństwa. Musimy wiedzieć, że takie nasze działania, czy przyzwolenie do aborcji, do eutanazji, w dużym stopniu, to już jest taka moja konkluzja z tego opisu tego zjawiska, Może jakby wspierać te praktyki społeczeństwa pragnącego śmierci tych osób słabszych, słabszych członków swego społeczeństwa, że aborcja wpierw będzie dotykać, jeżeli będą prenatalne badania i pokusa aborcyjna będzie dotyczyć osób niepełnosprawnych fizycznie czy umysłowo. I to samo pokusa eutanazyjna też będzie takich osób dotyczyć, no bo cóż to za życie. Na bardzo, bardzo interesującymi badaniami dzieli się profesor Anna Brzezińska dotyczącymi różnych osób niepełnosprawnych. I taka kluczowa jakaś teza, niezwykle, myślę, czy odkrywcza, na pewno inspirująca, jest taka, że możliwości osób niepełnosprawnych, ale też i sprawnych, jakby w dużym stopniu zależą od własnej samoświadomości, czyli jak te osoby siebie postrzegają. Czyli jeżeli, a taka jest tendencja, jeżeli są postrzegane jako takie wybrakowane istoty, takie niewiele potrafiące, które trzeba przede wszystkim chronić, trzeba zastępować we wszelkich jakichś takich czynnościach. Rodzice w tym zwłaszcza jakoś szczególnie są biegli, aby te niepełnosprawne swoje dzieci ochronić, zabezpieczyć, nie dopuścić do jakiegoś kontaktu, zbyt ryzykownych zajęć, wyzwań itd. No i wówczas taka osoba niepełnosprawna przestaje wierzyć w siebie, w swoje siły, w swoje możliwości, zostaje taka stygmatyzowana, internalizuje taki zachowawczy, protekcyjny jakby sposób istnienia i ma duży kłopot z włączaniem się w edukacyjnym, społecznym, kulturalnym, zawodowym. Nie jest w stanie podejmować jakoś ryzyka, jest to wyuczona taka bezradność i tak dalej. I tutaj największa zmiana, zdaniem profesor Brzezińskiej, powinna następować w stronę uczenia zarówno i takiego wychowywania i kształtowania takich postaw w osobach niepełnosprawnych i tych wszystkich, którzy z nimi mają kontakt, czy rodzicielski, czy wychowawczy, czy zawodowy, aby dawać im taki bardzo dobrą taką stymulację, takie wsparcie uwierzenia we własne siły, rozwijania się, ryzykowania, podejmowania odpowiedzialności, ryzyka egzystencjalnego, możliwości zamieszkania poza rodzicami, możliwości pracy na bazie swojej kwalifikacji, konkurowania z innymi. To jest ten kierunek działań, jaki ja też widzę i z mojego doświadczenia on jest najbardziej obiecujący. A teraz tak konkludując, sytuacja w Polsce w zakresie tolerancji, czy dyskryminacji, czy akceptacji osób niepełnosprawnych Na pewno się polepszyła, zwłaszcza w ostatnich 20 latach. Natomiast nie jesteśmy krajem, który jakby przoduje w rozwiązaniach prawnych czy faktycznych dotyczących włączania osób niepełnosprawne do pełni jakby życia w społeczeństwie, że Amerykanie czy Skandynawowie są dużo, dużo dalej przed nami w różnych rozwiązaniach. Wiele mamy jakby do zrobienia. Najbardziej dyskryminująca jest nasza ignorancja, nasza obojętność, nasze obawy i lęki, zwłaszcza wobec osób niepełnosprawnych umysłowo czy psychicznie. Tutaj wszyscy mówią nie izolować. Nie izolować, zrobić wszystko, aby mogły chodzić do normalnych szkół czy integracyjnych, aby mogły pracować bardziej z ludźmi niż w domu, aby nie uczyć ich w domach, ale właśnie w szkołach razem z rówieśnikami, aby ta przestrzeń architektoniczna była dopasowana, że każdy niepełnosprawny może się dostać bez większych problemów w to miejsce, gdzie każda osoba sprawna. W Tezeuszu zatrudniamy osoby niepełnosprawne z różnego typu i mamy bardzo pozytywne doświadczenia jakiejś takiej pracy, twórczości, talent. Dostajemy też refundację PFRON-u, 2 albo 3 etatów, częściowo, to jest 80-90%, co na pewno sprzyja stabilizacji takiego zatrudnienia. I wśród naszych wolontariuszy również są osoby niepełnosprawne na wózkach, czy amazonki, czy innego typu z niepełnosprawnościami. Widzimy, jakie są ograniczenia, ale zasadniczo chcemy też w Tezeuszu takie miejsce i w portalu, i w fundacji, i w pracy, i w kontaktach jakby dla tych osób niepełnosprawnych mieć jakby i rozwijać. Dziękuję Państwu za bardzo interesującą i ważną debatę, za Wasz udział. Zapraszam serdecznie na debatę 11 Tezeusza i Więzi, która się rozpocznie od jutra. Niełatwą debatę, tolerancja wewnątrz Kościoła katolickiego. Wezmą w niej udział, dyskusję zainicjują osoby z różnych jakby środowisk katolickich. Ojciec Paweł Kozacki, dominikanin, wieloletni redaktor naczelny miesięcznika W Drodze, redaktor Zbigniew Nosowski, szef Więzi i redaktor Grzegorz Górny, redaktor naczelny Frondy.